Stanisław Jachowicz. Chory Kotek. Pan Kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor. Jak się masz, Koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego, wziął za puls pan doktor, poważnie chorego, i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło, co gorszanie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj długo ty, długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz, klejczek i pasta. Broń Boże, kiełbaski, słoninki lub ciasta. A, a myszki nie można? Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć w parę udeczek? Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki, nietknięty. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek z rogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.